Bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Wam nie ma reklam. Nie przerywane są ani audycje, ani czytania. Bardzo Wam dziękuję. Dla tych, którzy chcieliby dokonać takiej darowizny, numer konta znajduje się w opisie pod filmem. Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja. Księga piąta. Kim jesteśmy? Anastazja twierdzi, że człowiek, a dokładnie jego dusza, może żyć wiecznie. Może się stale urzeczywistniać w nowym ciele, ale tylko przy odpowiednich warunkach. I właśnie rodowy majątek ziemski, zagospodarowany zgodnie z jej projektem, takie warunki stworzy. Ja w to po prostu uwierzyłem, ale do tego, by udowodnić stwierdzenia Anastazji o życiu i śmierci lub im zaprzeczyć, bardziej kwalifikują się naukowcy, ezoterycy. Ale będziesz miała wielu oponentów, mówiłem do Anastazji. A ona w odpowiedzi tylko się śmiała. Przecież teraz bardzo łatwo wszystko zacznie się zmieniać, Władimirze. Myśl człowieka zdolna jest materializować się i zmieniać. Również zmieniać oblicze przedmiotu, przepowiadać zdarzenia, budować przyszłość. I właśnie z tego powodu oponenci, którzy będą starać się udowodnić kruchość tego świata, zniszczą sami siebie, ponieważ sami przez swoje myśli wywołają swój koniec. Ci, którzy zdołają zrozumieć swoje przeznaczenie i sens wieczności, będą żyli szczęśliwie, reinkarnując wiecznie, gdyż sami swoimi myślami wytworzą własną szczęśliwą nieskończoność. Jeszcze bardziej spodobał mi się jej projekt, kiedy zacząłem obliczać jego racjonalność z ekonomicznego punktu widzenia. Wtedy się przekonałem, że każdy człowiek może zapewnić dobrobyt swoim dzieciom i wnukom dzięki stworzonemu przez siebie rodowemu majątkowi. Rzecz nie tylko w tym, żeby zagwarantować swoim dzieciom dobrą, odżywczą żywność i miejsce do życia.
Anastazja opowiadała, że ogrodzenie powinno sadzić się z żywych drzew, a ćwierć hektara powinien stanowić las. dwadzieścia pięć arów lasu to około trzystu drzew. Za osiemdziesiąt, sto lat pewnie je zetną. Z tych drzew otrzymają około czterystu metrów sześciennych desek, a dobrze wysuszone i obrobione drewno już na dzień dzisiejszy kosztuje co najmniej dwa tysiące pięćset złotych za metr sześcienny. W rezultacie mamy milion złotych. Oczywiście nie trzeba od razu wycinać całego lasu. Wystarczy ściąć niezbędną liczbę dorosłych drzew, a na ich miejsce natychmiast wsadzić nowe. Ogólnie rzecz ujmując, wartość takiego rodzinnego dworu, wykonanego zgodnie z projektem Anastazji, może być oszacowana na milion euro, a zbudować go jest w stanie każda rodzina z przeciętnym dochodem. Dom na początek może być skromniutki, a najważniejszym skarbem będzie prawidłowe i piękne zagospodarowanie działki. Majętni ludzie już dziś płacą duże pieniądze firmom zajmującym się projektowaniem przestrzennym. Za dobre i ładne urządzenie tylko stu metrów kwadratowych ziemi przylegającej do domu trzeba zapłacić od tysiąca pięciuset euro w górę. Sadzonka jednego iglastego sześciometrowego drzewa kosztuje pięćset euro, a ci, którzy chcą mieszkać w pięknie urządzonym ogrodzie, nie skąpią takich pieniędzy. Płacą tylko dlatego, że ich rodzicom nie przyszło do głowy zapewnić swoim dzieciom rodowego majątku. Wcale nie trzeba być bogatym. Należy tylko prawidłowo poukładać sobie w głowie. Jakże możemy wychowywać swoje dzieci, jeśli sami nie rozumiemy takich prostych spraw? Anastazja ma zupełną rację, mówiąc, że wychowanie należy zaczynać od samego siebie. I wtedy tak bardzo zapragnąłem mieć swój własny dwór, wziąć hektar ziemi, wybudować dom, a co najważniejsze, posadzić wkoło przeróżne rośliny i zagospodarować swój kawałeczek ojczyzny, tak jak naszkicowała Anastazja, i żeby otaczały go równie pięknie urządzone działki innych ludzi. I wtedy Anastazja z synem mogłaby tam zamieszkać lub przyjeżdżać w odwiedziny, a później wnuki, prawnuki.
Możliwe, że hmm, prawnuki będą chciały pracować w mieście, ale zawsze będą mogły odpocząć w swoim rodzinnym majątku. A raz w roku, dwudziestego trzeciego lipca, w święto całej ziemi, cała rodzina będzie mogła się zebrać w swoim domu. Mnie już wtedy nie będzie na tym świecie, ale pozostanie założony przeze mnie dwór, rosnące w nim drzewa i cały ogród. Wykopię nieduży staw, wpuszczę na rybek, żeby zawsze była ryba. Drzewa będą wysadzane według specjalnego planu, jak mówiła Anastazja. Coś spodoba się potomkom, coś innego będą chcieli zmienić, ale tak czy inaczej zawsze mnie przy tym wspomną. Pochowany będę też na swojej ziemi i poproszę, żeby żaden, <laughs> w żaden sposób nie wydzielano mojego grobu. I niech nikt nie stoi nad nim z obłudną żałobą. I w ogóle, żeby nie było żadnej żałoby. I niech nie będzie żadnej kamiennej płyty nagrobnej, a jedynie niech wyrośnie z mojego ciała, wzejdzie nad ziemią świeża trawa i krzaki, a być może nawet jakieś jagody pożyteczne dla moich potomków i krewnych. Jaka korzyść płynie z kamiennych pomników? Żadna i tylko smutek. Niech wspominają mnie nie ze smutkiem, ale z radością, przyjeżdżając do założonego przeze mnie dworu. Och, jak ja im to wszystko urządzę, tak rozplanuję i tak im wszystko wysadzę. Myśli plątały mi się w radosnym przeczuciu ogromnego zamierzenia. Trzeba jak najszybciej zaczynać działać, jak najszybciej dotrzeć do miasta. A ja przed sobą mam jeszcze i z dziesięć kilometrów do rzeki przez las. Ach, żeby jak najszybciej skończył się już ten las. Nagle, ni stąd, ni zowąd, wynurzyła się z pamięci informacja o lasach Rosji, którą przeczytałem w jednym z biuletynów statystycznych. Wszystkiego nie będę przytaczać, ale powiem, że las jest głównym typem roślinności w Rosji. Zajmuje czterdzieści pięć procent jej terytorium. Są to największe zasoby leśne na świecie, około osiemset osiemdziesiąt sześć i pół miliona hektarów.
To jest dwadzieścia pięć przecinek dziewięć procent światowych zapasów drewna. Mało tego, w Rosji występuje bardziej dojrzały i produktywny las niż na reszcie planety. Lasy odgrywają niesłychaną rolę w gazowym bilansie atmosfery i regulacji klimatu naszej planety. Niektórzy mówią, że jest przygotowana specjalna misja dla Rosji, ale ona nie tylko się zbliża, ona już się spełnia. Jak to jest, że ludzie z całej planety, jeden w większym, a inny w mniejszym stopniu, nieważne, ważne jest coś innego. Ludzie na całej planecie oddychają powietrzem z Rosji, oddychają tlenem, który produkuje ten las. A ja teraz tak po prostu nim idę. Jestem ciekaw, czy ten las dostarcza tylko tlenu wszystkim żyjącym na planecie ludziom, czy może jeszcze czegoś ważniejszego. Teraz tajga, po której szedłem sam jeden, nie wywoływała we mnie, tak jak wcześniej, uczucia trwogi. Czułem się tak, jakbym szedł bezpiecznym parkiem. Oczywiście nie ma tu alejek parkowych. Czasami drogę zagradzają gęste krzaki lub zwalone drzewo, ale nie drażniło mnie to tym razem. Mimochodem zrywałem napotkane jagody, maliny, porzeczki. Po raz pierwszy przyglądałem się z zaciekawieniem, jak niejednakowe z wyglądu są drzewa, a nawet tej samej odmiany. Jak różnorodnie jest umiejscowiona roślinność, ani jednego podobnego obrazu. Po raz pierwszy patrzyłem wnikliwiej na tajgę i wydawała mi się bardziej łaskawa. Może takie uczucie powstało również z powodu myśli, że w tej tajdze urodził się i mieszka na swojej polance mój mały synek z Anastazją, kobietą, od której spotkania zmieniło się całe moje życie. W tej bezkresnej tajdze jest maleńka polanka Anastazji, której ona nie chce na długo pozostawić i na żadne, nawet szykowne mieszkanie jej nie zamieni. Niby zwykłe, puste miejsce ta polana. Ani domu, ani nawet szałasu, ani urządzeń niezbędnych do życia. A ona, jak tylko do niej podchodzi, od razu się raduje.
Za trzecim razem przy okazji odwiedzin Polanki Anastazji czułem się podobnie. Czułem się, że tak jakbym wrócił do domu po ciężkiej wędrówce. Dziwne rzeczy, można powiedzieć, zdarzają się w dzisiejszym świecie. Przez tysiąclecia ludzkość niby walczy o szczęście i dobro każdego człowieka, a tak naprawdę, jeśli się zastanowić, ten sam człowiek żyjący w społeczeństwie, w centrum nowoczesnego, cywilizowanego miasta, coraz częściej staje się bezbronny. To trafi na kolizję drogową, a to go okradną. Stale dopadają go różne bolączki, że bez apteki już żyć nie może, albo przez jakąś porażkę życiową popełni samobójstwo. Liczba samobójstw wzrasta właśnie w świecie cywilizacyjnym o wysokim poziomie życia. Matki z różnych regionów występują w telewizji, opowiadając o niemożności wyżywienia dzieci, o głodujących rodzinach. Anastazja żyje z małym dzieckiem w tajdze jakby w innym świecie. O nic nie prosi naszego społeczeństwa. Ani policja, ani ochrona jest jej niepotrzebna, by ją chronić. Ma się wrażenie, że na tej polance ani z nią, ani z dzieckiem nie ma prawa nic złego się stać. Oczywiście mamy różne cywilizacje, a Anastazja proponuje wziąć to, co najlepsze z tych dwóch różnych światów. Wtedy się zmieni obraz życia wielu ludzi na ziemi. Narodzi się nowe, szczęśliwe ludzkie społeczeństwo. Interesująca będzie ta ludzkość, nowa, niezwykła. No, na przykład.